Hej chłopaki i dziewczyny po tej stronie Nikita i Jerzy.
Dzisiaj będziemy robić czwarty odcinek z Little Alchemy 2.
Dobrze.
A, jeśli coś, po odcinku poprzednim zrobiłem sobie coś takiego. Skoro planeta i skała chyba i kamień to był księżyc, to na 100% ogień i planeta to będzie słońce. I po odcinku po prostu połączyłem i stąd mamy słońce. Jakby ktoś pytał. I teraz tak myślę, że może jak połączymy wodę z planetą, to może coś wyjdzie. Weź jedną planetę i sklonuj. Klonuj. Dobra, tyle nam wystarczy. I jeszcze wodę trzeba znaleźć.
Chyba nie mamy wody.
I weź też jedną iskrę. Kurde, nie działa.
Nie.
Mogę?
A może...
Dobra, spróbujmy tą listę. I B, jak jest już
Chyba może...
skała.
Czekaj, a jaka tu jest planeta? Dobrze. Kontynent?
No bo tu
Jeśli my tak spędzimy całe video i potem znów za kadrem. Kiedy to skończymy? Ja się poddaję, nara. Nara, ja idę stąd. Co? Planeta i powietrze. No bo żyjemy powietrzem. To jest chyba logika.
czas.
Tak?
No.
Czas? Zaraz sprawdzimy.
Nie, bo to nie time, tylko coś. Nie time, tylko... Zobaczę, jak to się nazywa. Albo zegar, albo czas. To nie wiem.
Ja się poddaję normalnie.
A.
Ach!
Dobra, to jest słońce.
Dobrze.
A.
<laughs>
Weźmy sobie jeszcze jeden piasek. Myślę, że coś z piaskiem na pewno da się jeszcze zrobić, więc sobie weźmy od razu Przez przypadek to zrobiłem, jeśli coś, żeby nie było.
Chłopaki, chcę wam...
Ja to zrobiłem przez przypadek.
Chłopaki, do widzenia, dziękuję. Odchodzę stąd, no bo już nie wiem. Nara, nira, nira, nira.
Ja to zrobiłem przez... Ja to zrobiłem, jeśli coś, zrobiłem to przez przypadek. Kompletny przypadek. Tak o, po prostu sobie łączę randomowe rzeczy. To też randomowo zrobiłem.
<laughs>
No stój, co my mamy?
Mamy.
Merkury, Wenus, Ziemię.
To jest Mars.
Mars, Merkury i Ziemię, sorki. Dobra, to wywalmy. Co by tu jeszcze wziąć? Na pewno trzeba wziąć planetę. Myślałem, na poprzednim odcinku powiedziałem, planety się do niczego nie przydają. Tymczasem teraz.
Ty zrobiłeś słońce za kadrem.
No, też.
Zrobiłeś ziemię. To jest atmosfera.
No tak, ale to wygląda jak ziemia. To też zrobiłem przez przypadek.
Ty, o hej, to jest to!
No to takie coś, co nam wcześniej zniknęło. I zrobiłem to przez przypadek. Na środku, oczywiście.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, to nam mnie całkowicie przeszkadza.
Dobrze, mogę. Dobra, gdzie jest ten cały piasek? Chcę się walić.
No gościu, jak?
Może góry na planetę.
Zimno, czekaj, to jest zimno.
Lód.
Lód, a lód to jest?
Powietrze i woda. Znaczy zimno, woda. Coś i woda to będzie lód. Woda i coś, co będzie lód. A może błoto? Patrz, błoto może.
A może góry? Góry, gdzie jest mróźno i woda i uda się lód.
Włączę teraz randomową rzecz. Jeśli mi cokolwiek wyjdzie, to to jest... To jest bajka straszna.
No to ja odpadam z wizją. No będziesz wtedy miał mój kanał, normalnie oddaję ci go. Nie. Dobrze, dziękuję. Masz mój kanał. No bo ja już się poddaję z tym.
Zrobiłem miecz. Ej, miecz z mieczem.
Równa się siekiera. Taka logika.
No to, ale pewnie się nie połączy. Co? Jakim prawem to działa?
<laughs> No bo dwie T, tak.
Wojna! Może zrobimy mieczyk i coś. Ej, stona z piaskiem to...
I planeta. I atmosfera. Nie. Musimy zrobić... Tak, jak się stworzyła wojna? Pierwsza wojna światowa stworzyła się...
Dobra, już nie mówimy o pierwszej wojnie światowej. Czekaj, coś może takiego...
Żelazo. Ten.
No żelazo można spróbować zrobić.
Będzie żelazny miecz. Jak fajnie, normalnie zaczynamy.
To stone... Kamienny miecz. A.
Excalibur.
Przez przypadek to zrobiłem. Jeśli coś...
Nie.
Się łączę teraz takie rzeczy, które myślę, że może coś z nich wyjść. Jakby nie łączę tego tak na celowo.
Nie.
Co ty robisz?
Ja normalnie płaczę.
Cześć. Ej, mnie ciekawi, po co nam jest komin.
No.
Bo z kominu nic nie zrobiliśmy chyba.
Dom z kominem.
A no tak. Poczekaj, Excalibur i Excalibur. A może Excalibur i jeszcze jeden stone? Ale poczekaj, to sobie wyjmę. A, gunpowder. Kurde, co tu się... No kurde, nie da się. Z tych czterech rzeczy nic nie zrobiliśmy.
Tak, dobrze. Co? Jakie planety są jeszcze?
Nie wiem. Jakbyśmy mieli lód, to byśmy mogli zrobić...
Jeszcze jedną planetę.
Ej, weź... Mamy wiatr, nie mamy. To zrobić... To Neptun to jest wiatr. Saturn to są pierścienie.
A
Ej. Kurde,
mist z mistem?
próbowaliśmy nic.
Jak stworzyć energię? Nie, jak stworzyć światło?
Światło. To może energia?
Tak, energia na 100% i powietrze.
Nie.
Tak.
Światło.
Może i szkło?
No, Sirius.
Huh. Ja myślałam, że no, energia i szkło.
Energia.
Nie.
No, a na tym będziemy już kończyć. To był fajny video. Ja nic nie robiłem. Ten go Jerzyk. A, chciałem wam powiedzieć. Na 100 subów Jerzyk pokaże swoją buzię. Dobrze. Subskrybujcie mój kanał. Nara! Nara!